E, moi drodzy, pamiętacie, jak Wam pokazywałam roślinkę, która może, znaczy może nie zastąpić, źle to, źle to ujęłam, ale która jest tak niezwykła, że jest bardzo podobna do storczyka. Um, nie wątpię, żebyście tą roślinę znali, jeśli nie interesujecie się ziołolecznictwem, ale moi drodzy, jest to niecierpek gruczołowaty. Jest to roślina lecznicza i ja Wam o tym opowiem, tylko postaram się ustawić tak kamerę, żebyście widzieli, co tutaj się dzieje, bo widok, gwarantuję, jest bardzo ciekawy. Tylko nie chciałabym, żeby tutaj... O. Dobra, myślę, że jest ok. Myślę, że jest dobrze. E, moi drodzy, a więc e, tak jak wspomniałam, to jest niecierpek gruczołowaty. E, tych niecierpków jest e, kilka rodzajów. My na warsztatach e, najczęściej poznajemy zupełnie inny rodzaj e, niecierpka. E, mianowicie najczęściej e, poznajemy po prostu niecierpka e, pospolitego albo drobnokwiatowego, ponieważ one są najczęściej, e, najczęstszym gatunkiem po prostu tutaj u nas e, w okolicy. E, ale oba rodzaje niecierpka są roślinami leczniczymi. E, tyle, że <laughs> ten niecierpek właśnie e, balsamiczny, który wy tutaj widzicie, jest po prostu przybyszem, e, jest przybyszem z Himalajów, a więc no, moi drodzy, trochę, e, trochę, no powiedzmy sobie szczerze, no, przebył szmat drogi, żeby tutaj do nas dotrzeć. Niemniej jednak ten akurat rodzaj niecierpka nadaje się do tego, aby uprawiać go właśnie w ogrodach, więc polecam Wam. Ehm, co mogę Wam powiedzieć, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o właściwości lecznicze? Niecierpki ogólnie są e, jednym z moich ulubionych e, zieli czy, czy roślin zielarskich e, i powinny się stać ulubionym zielem e, osób, które, tak jak ja, kiedyś chorowały na astmę lub chorują na astmę i e, alergię. Moi drodzy, wszystkie rodzaje niecierpka są lecznicze i po prostu można je zbierać w okresie kwitnienia czy też owocowania. Wyobraźcie sobie, że zawierają one takie flawonoidy jak między innymi kwercytyna czy kempferol. Zawierają również bardzo cenny kwas, o którym za chwilę opowiem, Ale chcę jeszcze Wam nadmienić, że owoce tutaj, wiecie, on jeszcze nie owocuje aż tak, żeby Wam pokazać, ale ma torby nasienne. Jak e, ma torby nasienne, tutaj można je, mam nadzieję, że to widać, to są właśnie torebki z nasionami. No i moi drodzy, jeśli chodzi właśnie o te nasiona, to one zawierają bardzo dużo witaminy F. Więc e, witamina F i fitosterole, po to właśnie warto sobie zbierać, e, po to właśnie warto sobie zbierać te nasiona. E, I teraz jest coś takiego właśnie jeszcze w tych nasionach, co się nazywa kwasem, o Jezu, <laughs> ale boję się, że mnie osy pogryzą. Wy tego, nie wiem, czy to widzicie na obrazku, ale jest tutaj mnóstwo, mnóstwo, podniosę Wam troszkę. Jest tu mnóstwo owadów, dlatego że niecierpek jest <laughs> bardzo bogaty w to, co owady lubią najbardziej, czyli w nektarek. On przepięknie pachnie, więc wabi te owady, żeby do niego przylatywały. E, moi drodzy, dobra, poza tymi kwasami, e, poza tą, tą witaminą F i fitosterolami, e, niecierpek zawiera kwas alfa-parynyro-pan. Widzicie, nie potrafię nawet, e, <laughs> nazwa jest skomplikowana, trudno jest mi ją wymówić. E, kwas alfa-parynarowy. E, I to jest taki kwas tłuszczowy, który jest wielonasycony e, i sprzężony. To jest bardzo ważne, dlatego że ten kwas parynarowy jest cytotoksyczny dla komórek nowotworowych i między innymi dla białaczek e, oraz monocytowej leukemii. E, moi drodzy, niecierpki mają ogólnie działanie przeciwzapalne, moczopędne, e, rozkurczające, hamują autoagresję immunologiczną, mają również działanie przeciwłuszczycowe, przeciwtoczniowe, przeciwreumatyczne, przeciwatopowemu zapaleniu skóry, również przeciwtrądzikowe, antyandrogenne, hipoglikemiczne. Mają również działanie przeciwmiażdżycowe, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne, przeciwalergiczne. Mogą mieć działanie lekko rozwalniające, ale również ochronne na miąższ wątroby, nerek i serca. Mają również działanie przeciwnowotworowe. Co ważne, jeśli użyjemy wyciągu wodno-alkoholowego z owoców i z ziela razem właśnie z owocami, to zahamują one stany zapalne i przerost gruczołu krokowego. Zahamują nam również reakcje autoimmunologiczne, wzmocnią regenerację tkanek, zahamują stany zapalne w skórze, również w układzie rozrodczym, moczowym i pokarmowym. Wspomogą nam procesy odtruwania, uregulują przemianę materii, będą miały wpływ przeciwskurczowy, złagodzą nam objawy alergii, reumatyzmu, trądzików, zahamują łysienie androgenne, więc to jest informacja dla panów. Obniżą nam poziom glukozy, cholesterolu, czy nawet, wyobraźcie sobie, kwasu moczowego. Co jeszcze mogę Wam o tym powiedzieć? Takie wyciągi wodno-alkoholowe z niecierpka ochronią nam wątrobę, nerki oraz serce przed stłuszczeniem. Ale na przykład jeśli zrobimy taki typowo wyciąg alkoholowy albo olej z owoców z niecierpka, to będzie on nam chronił i pielęgnował skórę, która jest w stanie zapalnym. Będzie nam to zapobiegało wysychaniu skóry, zlikwiduje nam zmiany ropne, zmiany łuszczycowe skóry. Możemy robić również płukanki w naparze z ziela właśnie z owocami. Wtedy wzmocni nam to włosy i zablokuje wpływ androgenów na cebulki. Moi drodzy, ja o androgenach miałam taki kursik bardzo fajny i tłumaczyłam dokładnie, o co chodzi z tymi androgenami, zarówno w kwestiach męskich, jak i w kwestiach damskich. Jeśli Was to interesuje, to ja zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu, no bo niestety w dobie ksenoestrogenów e, musimy się po prostu przed tym chronić. Nie tylko kobiety, ale kobiety oraz mężczyźni. Popatrzcie jeszcze na tego przepięknego niecierpka gruczołowatego. Podziwiajcie. E, to by było na tyle o niecierpku. Jest to jedna z moich ulubionych roślin. Kocham. E, zresztą tak naprawdę e, nie ma niczego poza moim synem, co kochałabym bardziej niż po prostu rośliny. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.